Cześć wszystkim, witam was w kolejnej mapie typu puzzle. Znaczy nawet nie w kolejnej, tylko w kolejnym odcinku, w którym będę grał w mapę typu puzzle. I mapa nazywa się Epic Puzzle i zaraz przeczytamy zasady. Mogę niszczyć tylko piasek. Ja nie mogę nic tworzyć. Nie mogę używać kodów ani haków. Mam grać na peaceful. Zaraz zobaczymy, co mam. Mam peaceful. Nie mogę kłaść żadnych bloków, i chyba że mi będą kazali. Stworzone przez R T R D. Zobaczymy, czy na końcu będziemy mu dziękować, czy będziemy go obrzucać błotem. No dobrze. Zobaczymy, czy nic tu nie ma. A, chyba nic nie było o tym, ile tam, jakie są przedmioty, jako te bonusowe. Ale zaraz zobaczymy, czy może jakieś znajdziemy. Jest to jakiś taki rodzaj piramidy, więc czuję się troszeczkę, jakbym wykopaliska archeologiczne prowadził. No nie ma, dobra. Param, param, param. Albo jakbym wpadł. Epic Puzzle, wersja jeden dwa. Co tutaj mamy? Zabieramy. Czy przeczytałeś zasady? Czy coś przeoczyłeś? Jest tu już jakiś piasek? Jakiś piasek? Nie idź tam! Ja tam pójdę. And when I... Parara. Przepraszam, biedna piosenka mi leci ostatnio w głowie cały czas. Mm-hmm. Tup, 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 na dół. No, na dół? Uuu, piasek, diamenty, czyli licznikiem będą diamenty. Na dół, a jakże, a jakże, pójdziemy na dół. Level pierwszy. Trochę wody, trochę lawy. Tu nic nie mamy, czyli płyniemy w górę. Oj, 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 <laughs> proszę, proszę, proszę. Żebym się nie udusił. O, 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 o. No i co? A, to piach był. Hihi. Mhm. I? <laughs> I co? Co ja mam tutaj zrobić? No ponoć nie mogę kłaść żadnych bloczków.
Ui. No nie, no to jest sandstone. Stone. No nie mogę kłaść żadnych bloczków, no to co, to mam się tam wpieprzyć? No dobra, najwyżej umrę. I zobaczymy. Tak, umrę. No dobra, czyli to nie, nie tak mieliśmy to zrobić. No ale przecież zasady jasno mówiły, że... Chyba że coś przeoczyłem jednak, na serio. Zaraz... What the fuck? Gdzie ja się zrespawnowałem? No świetnie, awesome, awesome. No fantastycznie. W genialnym miejscu się zrespawnowałem. Jakieś błędy. No co, no tutaj... Czu, czu, czu. Nie mogę nic z tego, śmego. No nie mogę kłaść bloczków, chyba że mi o tym powie twórca mapy. A twórca mapy mi nic tam nie mówił, że mam kłaść bloczek. Do not count down there. Nie ma. No i co? No i co mi to da? No co, no to trudno. Trudno, będę w takim razie kładł bloczki. Mamy to w dupie. Chociaż znając moje szczęście, pewnie w tym momencie też zginę. Okej. Wow! Mam przeciętne I Q. Prawo, lewo. Pójdziemy w prawo. A, ha, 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 ha. Żartowniś. Level drugi. Labirynt. Wybierz drzwi, tylko jedne są właściwe. Tu nic i tu nic. Pewnie chodzi o to, żebym zostawił sobie po łopacie i pójdziemy w takim wypadku drzwiami czwartymi.
I dojdziemy do drzwi piątych, tak. No dobrze, dobrze, dobra. Tu nie. Mm, tu może coś się uda. No mamy pochodnie. Mamy jedną. Oj. Oj. Mm, hmm, hmm. Nawet nie zwracam. Świetnie. Nawet nie zwracam uwagi, czy mijam jakiś gdzieś tutaj piasek, czy coś. Ale chyba nie, chyba nie. A nawet jeśli, trudno. Nom, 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 nom. No dobra, jest... Jest źle, bo się zgubiłem. Uuu, niedobrze, niedobrze. Już nie wiem, gdzie jestem. Dobra, gdzieś tu jest wyjście? Tak, tu mam drzwi, no to wybierzemy sobie drzwi pierwsze. Może, albo, albo... Hi, hi, hi. <laughs> Idziemy drzwiami pierwszymi. <laughs> Serio? Jesteś tak głupi? Nie, nie jestem tak głupi, tylko trzymam się zasady zawsze w lewo, która tutaj... Mm, która tutaj nie ma zastosowania, jak widać. Mm, mm, mm. No, czyli jednak... Tak, jestem tak głupi. No, drzwi numer jeden nie były dobrymi drzwiami. Mm. Bardzo możliwe, że właśnie gdzieś tutaj jest piasek i trzeba go znaleźć. Dobra, wybierzemy drzwi trzecie. Nie te drzwi, nie idź tutaj. To pójdziemy w drugie drzwi. Fail? Fail? Trochę tak. Trochę z mojej strony był to fail. Ojej, labirynty są po prostu fantastyczne. I niby na tą mapę do przejścia potrzeba czterdziestu pięciu... O, the end. Udało się. czterdzieści pięć minut jest potrzebne.
Dobry Boże, musisz wiedzieć, gdzie iść. So left? Więc w lewo? Na pewno nie. Tam nic nie ma. Level trzeci. Jump. Dobra, będziemy skakać. Hop. I hop. I hop. Mm, nie hopa. Tak, mi ta mapa bezapelacyjnie zajmie pewnie więcej niż czterdzieści pięć minut. Hmm, hmm, hmm. U, u, u. No jak ja mam tam niby doskoczyć? Mm, fuck. Mm, głupia woda. Dobra, dobra, jedziemy dalej. Jup! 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 Hop. Yes, yes, yes. Checkpoint! Checkpoint, checkpoint! Ach, nie będzie nam potrzebny żaden checkpoint. Skończę to teraz. A jakże? Jup! O nie. Jednak będzie nam potrzebny checkpoint. <laughs> O nie. To mnie wyprowadziło z równowagi. Ja. Jumpy, jumpy, jumps. Opa. I opa. Oj, ale mi się coś przycięło. Strasznie, strasznie. I hop. O Jezus. Dupa. No. No i teraz już mi się nie uda. Ja już straciłem, straciłem całą motywację. <laughs> No, nie. Nie, to już była przesada. To była przesada. Przepraszam. Upa. Żeby na pierwsze nie ws... Ojeja. No No. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze. Ojej. Źle wyczekuję ten moment. Hup. I hup. No nie, nie. Ciekawe, ile jest tych leveli. Jeżeli wszystkie są tak świetne jak ten. Oj, <laughs> o nie. Ah. Fuck. Nie, za wcześnie. Uff. Jednak dobrze i... No, znowu to samo. Jumpy jump. Nie, nie jumpy jump. Nie jumpy jump. Jumpy jump. C, jumpy jump. I jumpy. O nie. Tu, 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 tu. Tak, jak nagrywam to, to już wyszedł, co prawda, patch jeden osiem, ale niestety nie będę go póki co wgrywał, bo ups, bo raz, e, po pierwsze, prowadzę tą mapę survival, nie mam tam niestety zbyt dużo jedzenia i musiałbym się wtedy po-, posłużyć jakimiś, no przepraszam, ale musiałbym się wtedy posłużyć jakimiś modami. Niestety, niestety ta mapa nie jest przystosowana do tego patcha jeden osiem, żebym mógł zaspokoić głód, głód postaci, a bez tego to będę notorycznie umierał tam. Nie dojdę w żadne miejsce, bo będę trupem wtedy. A poza tym jest jeszcze mało map yy, przystosowanych do jeden osiem. A, a tak jak mówiłem, no na tym kanale nie będę prowadził jakichś takich gameplay z, nie wiem, budowania czegoś, takich innych dupereli, tylko... Nie! O Jezu! Tylko właśnie będę prowadził sobie taką jedną mapkę survivalową. Raz na jakiś czas będę robił mapki właśnie takie typu puzzle, escape, no to to, to, co, to samo co mówiłem w pierwszym filmiku moim. Yy, jestem beznadziejny w skakaniu, więc te mapki będą się pewnie zawieszały na, na moim skakaniu. Na moim skakaniu albo balansowaniu na jednym bloczku, który się nie rusza. I wow.
E, tak, więc no na razie nie będę, nie będę go instalował, nie będę też kręcił żadnego filmiku pokazującego dokładnie, co tam w nim się znajduje. E, dlatego, że takich filmików jest od zarąbania, pewnie każdy, każdy kto gra w Minecrafta nagrywa coś takiego, więc no, moja twórczość nie jest zupełnie potrzebna w tym miejscu. W tym aspekcie w końcu nadejdzie ten piękny moment, że sobie zaktualizuję grę. Jak będę... No nie wiem, czy jak przejdę Super Hostile, czy... Ojeja. Czy może jak... No jak skompletuję tam tyle żarcia i będę miał działającą farmę, no to wtedy, wtedy ewentualnie, no. Ale mówię, no na razie nie jestem, nie jestem zwolennikiem, chociaż chętnie, chętnie bym się pobawił tym jeden osiem, no bo to wiadomo, że to jakoś coś by dodało. Poza tym dzisiaj postanowiłem zainstalo-, zainstalować jeden mod, który tak troszeczkę e, uatrakcyjni grę, ale do tego czasu, jak wyjdzie ten odcinek, to już... E, ojeja, to już wyjdą na pewno odcinki tego Super Hostile, więc mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, że już zobaczyliście, jaki to jest mod, bo nie będę, nie będę zdradzał ani w tym... O mój Boże. Nie będę zdradzał ani w tym filmiku, ani nie będę tego zdradzał w żadnym innym. Nud. Znaczy, no w żadnym innym. Nie będę po prostu zdradzał w tym... w survivalu, który muszę nakręcić jeszcze. Bo niestety, niestety troszeczkę to na razie odpuściłem, bo się zacząłem bawić właśnie tymi mapkami. Yy, no, Abducted by the Creeper już jest zakończone. Mam nadzieję... O nie! O, <laughs> o nie! Ja pierdykam. To teraz się popisałem, nie? Trochę się popisałem. No i właśnie o tym mówię, że no... Puzzle do skakania to nie są puzzle dla mnie. Chcąc, nie chcąc, no nie są to puzzle dla mnie. Mm.
Nie chcę tutaj oszukiwać, no chyba że naprawdę no jeszcze daję sobie pi razy oko dziesięć minut. Od tego momentu daję sobie dziesięć minut. Jeżeli w ciągu tych dziesięciu minut nie przejdę tego, mm, to zrobię w tym miejscu. Mhm, dokładnie w tym. W tym miejscu zrobię cięcie. I jakoś sobie poradzę, wy nie zobaczycie jak. Nie będziecie, nie będziecie widzieli, nie będziecie świadkami tego, jak sobie nie radzę, a na dziesięciominutowe zmagania z tymi bloczkami raczej do najfajniejszych nie będą należały. Jest. Upa. Tym bardziej, że tak próbuję się skupić na tym skakaniu i dlatego mogę, mogę trochę niewiele... Aaaa! Trochę niewiele mówić. Dobrze, dobrze, dobrze. Wow, muszę naprawdę uważać z tym, jak daleko odchodzę, bo nie chcę znowu spaść na tamtą... Tak, jeszcze, jeszcze raz, proszę. Po raz kolejny, wiem, że to się może robić nudne, ale... Opa! Nie wiem, och, ja... Mm, prosiłbym oczywiście no, o, o polecanie mnie, o polecanie mojego kanału i tak dalej, i tak dalej. Yy, mówię, to jest dla mnie głównie zabawa, ale myślę, że większą zabawą byłoby, jakbym jakiś, jakikolwiek odzew miał na to, co, co się tutaj staram stworzyć. Staram się stworzyć i poza wszystkim wtedy może znalazłby się jeszcze też ktoś. Au, uderzyłem sobie w słuchawki i teraz... Oj. Dobra, mam nadzieję, że wszystko dalej się nagrywa, bo... Ja pier... Ua. Mam nadzieję, że wtedy znajdzie się ktoś, kto będzie w stanie postawić serwer i będziemy mogli pograć w dwie osoby. Jednakże, żeby to się stało, od razu mówię, że potrze- że potrzebuję osoby, która dysponuje w miarę dobrym mikrofonem. Wiem, że mój też nie jest najlepszy, ale oglądając niektóre filmiki, nie będę tutaj wytykał palcem, oglądając niektóre filmiki właśnie z Minecrafta albo z czegokolwiek, jakichś takich, e, nazwijmy to let's playerów, tylko no to, no mówię, no to jest takie troszeczkę, powiedzmy, naciągane.
No nie mówię, że ja jestem jakimś let's playerem i tak dalej, tylko, tylko chodzi o to, że niektórzy się promują właśnie jako tacy nie wiadomo kto, a te mikrofony mają strasznie do dupy, nie słychać ich, jeżeli grają w multiplayerze, to, to te dźwięki są zupełnie nieładne, nieskładne, jeden bardzo cicho, drugi bardzo głośno. No i mówię, no i chętnie bym z kimś coś nagrał, ale, ale właśnie takim wymaganiem jest w miarę ogarnięty jednak ten mikrofon albo jakieś taka ogarnięcie, jeżeli chodzi o opcje dźwiękowe. No ja nie jestem, ja, ja się na tym nie znam, więc, więc mówię, nawet, nawet nie byłbym w stanie zrobić no czegokolwiek tak naprawdę, no z tymi, z serwerem i tak dalej, bo, bo nie wiem, nie wiem jak go postawić, nie interesowałem się tym nigdy. Nie wiem jak dobrze wyłapywać dźwięk do nagrań, ale no to to już będę wtedy musiał, bo obstawiam, że jedna i druga osoba by nagrywały swoje własne, z swojej własnej perspektywy. I, i no tak, tak, mam nadzieję, że ktoś tam się łopa. I tak jak widziałem na niektórym forum i tak jak patrzę na niektóre filmiki, to tak proszę, żeby to była osoba, która ma ponad powiedzmy no piętnaście szesnaście lat, która jest już po mutacji, bo niestety, ale nie będę miał przyjemności z kręceniem czegokolwiek z osobą, która będzie mi piszczała prosto do ucha. Mówię tu głównie o chłopakach. Bo tam dziewczyna to... Dziewczyna ma mniej więcej przez cały czas podobny głos, ale to już jest taka moja dywagacja. Tak, wiedziałem, że nie doskoczę. Dobrze, dobrze, jesteśmy w połowie mojego